Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
Witam Was wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj, a, sprostowanie małe, no tak. Dzisiaj jestem na Miedwiu. Będziemy za drobnymi czesać plażę wykrywaczem metali. Eee, pff. Pewnie zwróciliście uwagę, ostatnio mało wrzucam filmów, rzadko. Ale to tylko dlatego, że ta prawa ręka, która trzyma kamerę, szwankuje. Tak naprawdę to ramię. No i ciężko mi magnesem rzucać. Eee, dlatego wybieram się na wykrywacz metali. Mamy dużą plażę do przeszukania. Zobaczymy, co wyjdzie. Eee, pff, dobra, nie zanudzam Was. Włączę się, jak będę na miejscu. Powiem Wam, że przed, przez chwilę myślałem, że wykrywacz nie działa, bo nic się tutaj nie dzieje, ale, ale działa, czyli jest czysto, nie ma nawet kapsli. Znaczy, był tam jeden kapselek. Tu jest chyba drugi. Na pewno. O. No słuchajcie, mafia. Wie, co tutaj hałasuje. Już myślałem, że dzik lata po plaży, jak u Dario. <laughs> Pozdrawiam cię serdecznie. A tutaj mafia kaczek. Śmietniki plądrują. Kurde, no teraz już tego nie widać, ale tam widzicie, jest metalowy, potem kubeł, tu beton. Też kubeł. Normalnie atakują tutaj jedna. Chleb, chleb dziabła i uciekła. Na obrzeżach Stargardu gangsterka kaczek.
O, śmieciuchy. Gangsterka kaczek. A w Stargardzie gangsterka z nabojami była. <laughs> Ale ładny, czysty sygnał, a to dziadostwo, no. Takie śmieciuch. Myk. dwadzieścia groszy. Złotóweczka. Fajne kaczuszki małe. To wygląda na... Heh. No takie coś. Kopię, kopię, szukam. Pełno sygnałów. A tu jest jakaś blacha zakopana. Jakieś śmietnisko tu jest. Chociaż tutaj... I myk do garażu. Wyjeżdżając tutaj było dwadzieścia jeden stopni. Już jestem cały mokry. Obstawiam, że już jest ze dwadzieścia pięć. A mamy godzinę siódmą czternaście. Pozdrowienia dla Mariusza. <laughs> Aż żałuję, że nie nagrywam tego przed siebie, tylko w dół. To już ludzie zaczynają się kręcić z psami, jest siódma piętnaście. I przed chwileczką tutaj pan biegł z labradorem, czy, czy z jakimś innym dużym psem. I po prostu na prostej drodze no p***nął, no p***nął, no. <laughs> No chodzę tutaj z wykrywaczem. O, dokładnie tu, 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 tu. Teraz będę robił dalszą stronę. Przyjechali tutaj panowie sprzątać, opróżniać śmietniki. I tak się zacząłem zastanawiać, dlaczego tych śmieci nie zabrali. To już znam odpowiedź. Tam widać nogi. Ktoś po prostu śpi. W nocy było dwadzieścia stopni i sobie śpi. Kapselek. Ty no. Mówię, włączę nagrywanie, bo nie uwierzycie. Tu z tego placyku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I to całkowicie normalne jest, że na plażach jest tyle kapsli, ale uwaga, uwaga. Oj. Tu jest śmietnik. piętnaście kroków. Masakra. Jakieś pordzewiałe dziesięć groszy, ale to są chyba bezdomni. Tam leżą dwie osoby. Tak więc yy, no, można, można. W końcu nie kapsel, ale chyba, no kurde, znowu garaż. <laughs> pięćdziesiąt groszy. Nic już tu. Nic już tu. Jeden kapsel, drugi kapsel, trzeci kapsel, folia aluminiowa. Kolejny kapsel. Masakra. No. Zbyszku, Zbyszku. Nowy pucyfiks na ciebie czeka. <laughs> Jest i pierwsze dziesięć groszy. Tu mamy piękny, piękny sygnał, a takie śmieci, no. Ale ładny. Jak to się mówi, szału nie ma, dupy nie urywa. Ale spacerek z rana, dobra sprawa. Dzisiaj przyjadę się tu kąpać. Poza tymi śmieciami, które tam widzieliście, wyszło dwa złote trzydzieści groszy i taki bardzo fajny krzemień. No i tyle. Poczyszczona plaża, śmieci nie ma. Znaczy gdzieś na pewno jeszcze zostały, ale mniejsza o większość. Dzięki, że dotrwaliście do końca. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zachęcam, do te, zachęcam Was do zostawienia łapek w górę, zasubskrybowania kanału i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki, że jesteście. Siema. Jaka tam motorówka płynie? No, e, w międzyczasie rozmawiałem z Mario. Właśnie. E, zachęcam Was do subskrypcji, odwiedzin przede wszystkim e, kanału Neodywo, Neodymowy Mario. Neodymowy Mario. E, pozdrawiam go serdecznie. No. Lecę dalej. Dzień dobry.
A ma pan pozwolenie na szukanie?
Gdzie?
Bo gmina Kobylanka nie pozwala tak w takich terenach.
Poważnie?
No, poważnie.
A to nie wiedziałem.
Nie wydajemy pozwolenia na szukanie.
A to nie wiedziałem. Ale kupę, kupę śmieci wyczyściłem. Mnóstwo kapsli.
Super, ale niech pan nie chodzi, proszę.
Dobrze. <laughs> Ale kąpać się można.
Tak, to zawsze.
Dobra.